Dzisiaj tabliczka mnożenia dla dzieci z orzeczeniem. Spróbujemy przełożyć to sobie na zajęcia z dogoterapii, bo jest to dla Was bardzo trudne, prawda?
Nie. Tak.
Pierwsze zadanie, które dzisiaj miałeś zrobić, brzmiało tak. Samochód ma cztery koła. Oblicz, ile kół jest w dwóch samochodach. To słuchaj, zrobimy to tak samo, tylko z miseczkami i z jedzeniem dla pieska.
E.
Zobacz, to będzie jeden samochód, a to będzie drugi samochód, tak?
Mhm. Mhm.
I teraz włóż tutaj do pierwszej miseczki dla Soni tyle smakołyków, ile w samochodzie jest kół.
Cztery.
No to włóż tutaj,
Dwa.
ale nie takich dużych, małe smakołyki wybieram.
Dwa. Trzy. Cztery.
I do drugiego tak samo. Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery,
Cztery. I teraz zobacz, żeby obliczyć, ile jest smakołyków w obydwu miseczkach, musimy zrobić tyle, ile jest miseczek, razy tyle, ile jest w każdej miseczce smakołyków. Czyli ile mamy miseczek?
dwa, trzy,
Dwa razy ile smakołyków?
cztery,
Dwa razy cztery. I zobacz, tu mamy tabliczkę mnożenia, tak? Spróbuj poszukać, ile jest dwa razy cztery.
dwa razy,
Mhm. Nie, razy cztery szukasz tutaj. Jeden.
raz, dwa, trzy, cztery, osiem,
Osiem. Smakołyki dajemy Soni, a ty zapisujesz tutaj dwa razy cztery równa się osiem.
a,
Proszę bardzo. I zadanie dla Przemka, ok?
jeden,
No tutaj dwa razy cztery
dwa razy cztery,
razy cztery równa się, ile było?
osiem,
Osiem. A Przemek obliczy, ile kół jest w trzech pojazdach.
tak?
W trzech. Chcesz miseczki?
A to samo
To masz trzy pojazdy. Jeden, dwa, trzy. Ile każdy pojazd ma kółek? Ile ma pojazd kółek?
trzy, cztery, cztery,
No ile ma samochód kół? Cztery. To do każdej miseczki musisz wrzucić ile smakołyków?
cztery.
Cztery.
Nie takie duże.
Nie, małe smakołyki.
Raz, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, trzy, jeden, dwa, trzy, trzy,
Mhm. Tak.
jeden, dwa, Cztery.
I teraz policzymy tyle, ile jest miseczek.
Trzy.
Trzy razy, ile w każdej miseczce jest smakołyków?
Cztery.
Trzy razy cztery. Spróbuj poszukać.
Trzy.
Mhm.
Trzy razy
Razy cztery, czyli policz. Policz. Jeden,
jeden, jeden, dwa, trzy, cztery. Dwanaście.
dwanaście, super. To zapisz teraz tutaj w drugim. Trzy razy cztery równa się dwanaście.
O ma też takie
Cztery,
Trzy razy cztery
dwa, trzy razy cztery równa się dwanaście.
razy cztery równa się dwanaście.
Mateusz też będzie robił?
Mateusz nam powie, ile jest w czterech samochodach kółek. Wiesz, jak musisz to zrobić?
Mm. Ja.
No ile kółek ma samochód?
Cztery.
Cztery. I ile mamy samochodów?
Dwa.
W czterech samochodach.
Cztery.
To ile mamy samochodów?
Osiem.
Nie, no ile mamy samochodów? Jak ja ci mówię, że w czterech samochodach, to ile jest samochodów? Cztery.
Cztery.
Cztery samochody i w każdym są po cztery kółka. Czyli musisz zrobić cztery razy cztery.
Trzy, cztery.
No albo tutaj.
Cztery razy cztery to szesnaście.
szesnaście. Świetnie. Paweł zapisze, tak?
Teraz ja mogę, ja mogę.
Dobrze, to ty tutaj zapisz. Tu cztery razy cztery równa się szesnaście. Paweł teraz policzy, ile jest kółek w pięciu samochodach.
Cztery.
Czyli pięć razy ile? Ile każdy samochód ma kółek?
Cztery.
Cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No.
Dwa.
Ile? Co to jest za, za liczba?
I, dwa i zero.
cztery.
Dwa.
Dwa, zero.
Czyli? Dwa, zero to jaka to jest liczba? Wiesz czy nie? No nie wiesz, co to jest.
Krzyżyk zrobi?
Przemek, dwa, dwadzieścia, tak?
Dwadzieścia. Krzyżyk zrobi?
Być może twoje dziecko nigdy nie nauczy się na pamięć tabliczki mnożenia. Naucz je korzystania z pomocy. Albo z takiej, yy, z takiej tabeli, albo po prostu wydrukowaną tabliczkę mnożenia. Dziękuję.
A cztery?